Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was odcinkiem z serii Jak budować w Minecraft. Tak, wiem, że dawno nie było odcinków z tej serii i nawet dość dawno, ale to jest nietypowy odcinek, no bo zaczynamy właśnie u mnie na kanale maraton takich halloweenowych odcinków, więc właśnie tym odcinkiem otwieramy ten maraton i ten odcinek będzie się składał z sześciu takich trików, które mogą się przydać dla graczy, którzy grają na trybie kreatywnym, czy chociażby na trybie survival, więc każdy coś tu powinien znaleźć dla siebie, więc nie przedłużając, zaczynajmy! Budowle, triki i dekoracje, które tutaj zobaczycie, nie są mojego autorstwa, ale są na tyle fajne, że ja z miłą chęcią także bym to wybudował na swoim świecie survival i nawet mam taki zamiar, jeśli chodzi o serię survival na modach, więc to nie są jakieś tam byle jakie rzeczy, które na siłę wcisnąłem do odcinka, więc po prostu miejcie to na uwadze. I pierwszą rzeczą jest taka przeogromna dynia, po prostu zbudowana z samych dyń. I oczywiście tam w niektórych detalach z innych rzeczy. Zobaczcie, jak to się przepięknie z całością prezentuje. I także jeśli chodzi tutaj o dół, żeby to ładnie się prezentowało z całością, oczy, jak i sama twarz, bardzo ładnie to się prezentuje oraz nacieków ząbki. No coś wspaniałego. I teraz macie taki szybki timelapse, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak taką właśnie dynię wybudować. Jak już mamy gotowy kształt głowy, to teraz zostało nam oczywiście wykończenie i je możemy zrobić jak najlepiej nam pasuje. No oczywiście tutaj polecam czarny beton, bo to jakby najlepiej się prezentuje, ale na przykład możecie użyć innych bloczków lub po prostu jakichś świecących, żeby to bardzo ładnie wyglądało. I jak to jest zabudujemy, to jeszcze tylko został nam do zrobienia ogonek, gdzie możecie także z jakichś innych rzeczy zrobić, czy po prostu z innego koloru drewna. To musi być yy, tutaj po prostu załatane jednym blokiem, później w tą stronę idzie schodek i później w kolejną stronę idzie tak schodek oraz tutaj nawet można dać trapdoor, żeby to, żeby to bardzo ładnie wyglądało. No jak widzicie, to fajnie tutaj pasuje. Ząbki możecie zrobić na dwa sposoby, czyli tak jak tam pokazałem, lub po prostu to możemy połączyć, czyli po prostu stawiając w normalny sposób. A jeżeli nie chcemy, żeby to się połączyło, to dolną albo górną warstwę po prostu musimy to zrobić na kucaka, te wtedy nam to się nie połączy. No oczywiście teraz jeszcze możemy tutaj sobie odpalić ciemniejszą porę. No jak widać, bardzo ładnie to się teraz prezentuje. Kolejny pomysł, jak i dekoracja, to są to lewitujące duszki, które prezentują się właśnie w taki następujący sposób. I ten trik jest bardziej dla osób, co grają na trybie kreatywnym, czyli budowanie jakichś mapek fabularnych czy mapki horror, gdzie właśnie musimy przywołać komendą niewidzialny armor stand, gdzie właśnie możemy przyczepić do niego główkę i samą zbroję, gdzie dzięki temu uzyskamy taki fajny efekt, jakby faktycznie tutaj lewitował jakiś duszek. Możemy zrobić ciemną wersję, jasną, czy chociażby tutaj z kolczugą. I teraz jak komenda wygląda, to będziecie mieli ją oczywiście w opisie. I jak ją najlepiej użyć, to po prostu wybierać jakieś miejsce w powietrzu, gdzie ten duszek ma być, czyli moje miejsce będzie tutaj. Teraz wybieramy komendę, którą mamy, klikamy Enter i ta komenda już przywołała ten niewidzialny armor stand. I teraz nie ruszając się z miejsca, musimy tymi rzeczami kliknąć w te miejsce, gdzie po prostu stoimy. Tak, tak jakbyśmy po prostu w powietrze klikali, czyli klikamy tak i tu użyjemy się czarnej główki, czyli tak. I możemy teraz odlecieć i już mamy. Oczywiście możemy odsunąć się od tego armor standa i dopiero wtedy postawić, ale wtedy byśmy musieli tak w powietrze klikać i szukać tego armor standa, bo on jest w stu procentach niewidzialny, więc inaczej go po prostu tutaj nie znajdziemy. I właśnie takie fajne duszki możemy przywołać. Bynajmniej na przykład możemy zrobić cmentarz, gdzie mamy jakieś groby, a nad grobami właśnie lewitują takie duszki, więc fajnie to oczywiście można wykorzystać. Kolejne lewitujące ozdoby, tym razem oświetlenie. Tutaj część z nich możemy zrobić za pomocą komendy, a pozostała część po prostu jest normalnie do zrobienia na survivalu, a konkretnie chodzi tutaj o te czaszki lewitujące razem z latarenkami i bardzo ładnie to wygląda. Po prostu bierzemy sobie jakiś bloczek, na którym ustawiamy sobie czaszkę, pozostałość rozwalamy i na dół normalnie możemy podczepić latarenkę bez żadnych w ogóle kodów, modów i innych tam rzeczy. Jak widać, ładnie to sobie lewituje. A pozostałe oświetlenie jest zrobione za pomocą komendy, która nam przywołuje barier bloka i po prostu wpisujemy sobie give małpa a lub po prostu małpa swój nick i do tego Minecraft barrier i wtedy oczywiście przywoła nam tego barrier bloka, gdzie oczywiście on jest niewidzialny, ale jakby przez niego samego przejść nie możemy. Konkretnie bierzemy sobie jakieś rzeczy, które chcemy, żeby stały na tym konkretnym barrier bloku i oczywiście możemy tutaj sobie to robić. Czy stawiamy sobie oczywiście e, tutaj świeczki lub możemy sobie postawić latarenkę w taki sposób lub e, tutaj wiszący sposób, to bardzo ładnie wygląda na przykład tutaj lub po prostu stojący, czyli mamy tutaj taką propozycję lub po prostu jakieś inne rzeczy możemy sobie przyczepić, na przykład e, tutaj jeśli chodzi o dzwon.
Jak widzicie, wisi sobie normalnie. Kolejny trik taki typowo halloweenowy to są to oczywiście główki innych graczy. Ten sposób dekoracji jest bardziej znany przez graczy, ale dlaczego wam to pokazuję? A dlatego, że znalazłem bardzo fajną stronkę, gdzie są zamieszczone wszystkie główki, które są właśnie zrobione w takim strasznym stylu. Więc to nie jest taka typowa stronka, gdzie macie główki wszystkich graczy, tylko właśnie w takim straszniejszym stylu, gdzie możecie od razu konkretnie przejść do kategorii Halloween i tam właśnie możecie takie fajne główki sobie wybrać. A komenda oczywiście na przywołanie główek, aby ktoś nie wiedział, to albo macie w opisie, albo tutaj po prostu ją wam wyświetlam i na końcu oczywiście musi być nick danego gracza. W tym przypadku tutaj mamy Nemesis, więc oczywiście mamy tutaj taką główkę z samego Resident Evil. Kolejna bardzo klimatyczna ozdoba, czyli dynia zrobiona z banerów. I otóż, jak ją zrobić, to teraz wam pokażę krok po kroku, jak to stworzyć. Do stworzenia dyni są nam potrzebne takie rzeczy i w tych ilościach. Więc zaczynamy od czarnego banera i do tego dajemy pomarańczowe falbanki. Następny wzór tworzymy właśnie w taki sposób. Teraz ten sam, tylko w odwróconą stronę. Następny to będzie część uśmiechu, którą właśnie tworzymy w taki sposób oraz musimy to samo stworzyć, tylko teraz w odwrotną stronę. Następny baner, tylko ten będzie trochę bardziej skomplikowany, bo tu trzeba użyć więcej materiałów. I teraz robimy ten sam, tylko w odwrotną stronę. Kolejny baner. I teraz ostatni baner na wykończenie, który właśnie robimy w następujący sposób. I tak gotowe banery teraz możemy położyć na ścianę o wymiarach cztery klocki do góry oraz tutaj trzy wzdłuż i użyję czarnego betonu, no bo pomiędzy banerami będą szpary, które ładnie będą zakryte przez ten blok. Więc zaczynamy. Ten baner kładziemy tutaj na środek, ten tutaj trochę wyżej i teraz lecimy do pierwszego baneru, który ma być tutaj w taki sposób. Teraz polecimy w oczy, czyli ten baner tu, ten w przeciwną stronę, czyli pójdzie tutaj. I teraz nam zostały jeszcze te banery i one mają wyglądać tak, że ten y, idzie tutaj, raczej trochę wyżej. Ten musi iść tutaj oraz ten uśmiech, czyli tutaj musimy pomiędzy położyć to, a tutaj kładziemy ten. I tak właśnie się prezentuje cała dynia z banerów. A na koniec zostawiłem dla Was portale, które można zrobić w opuszczonym stylu. Można zrobić jakąś czaszkę, jakąś twarz, przez którą będzie się przechodziło przez jej usta do netheru, czy chociażby jakąś dynię, gdzie w środku możecie umieścić dany portal. No po prostu zastosowań jest wiele. Myślę, że nie ma co pokazywać, jak to wybudować, bo po prostu wystarczy spojrzeć i mniej więcej samemu właśnie w takim stylu to zrobić, bo właśnie to jest najważniejsze, żeby właśnie na czymś się wzorować i zrobić to po swojemu, więc niekoniecznie tutaj oczywiście jest potrzebny poradnik. Więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i pamiętajcie, żeby jeszcze dzisiaj o godzinie dwudziestej wbić na kanał, gdzie pojawi się straszna creepypasta o pewnym killerze z Dead by Daylight. Do zobaczenia!